Cześć, tu Ela z Zielonego Pokoju. Z okazji walentynek przygotowaliśmy dla Was oprawę walentynkową roślinek. W skład tej oprawy walentynkowej wchodzą papier ozdobny, bileciki walentynkowe, na których możecie zostawić wiadomość dla ukochanej osoby oraz piękne kokardki z serduszkami. Teraz pokrótce pokażę, jak pakujemy nasze roślinki. Zawijamy w papier walentynkowy. Następnie dodajemy bilecik z Waszą wiadomością oraz przyklejamy kokardkę wybraną przez Was, beżową albo czerwoną. Yy, usługa także jest przypisana do każdej roślinki, którą wybierzecie, bądź na stronie lub w sklepie stacjonarnym w Oławie. Ostatnie wysyłki tak zapakowanej roślinki będą w czwartek, chociaż również możecie zamówić oprawę walentynkową paczkomatem weekendowym, który dotrze do Was w sobotę. Życzę wesołych walentynek. Pozdrawiam, Ela. Pozdrawiam, Ela. Linki będą, nie jeszcze będzie, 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 nie.